Hejka, tu znowu ja, extra gracz. No, y, po długim już czasie przerwy, ponieważ byłem na wakacjach, za niedługo znowu jadę, więc przygotujcie się, że po tym filmiku znowu będzie trochę przerwy. Ocena Alpha Protocol. A następnie y, zajm-, no, przerwę będę miał z prezentacjami i zajmę się zadramy w Prototype. Dobra. Ja w ogóle nie drałem od ostatniego filmiku w to, więc będziemy drali tam, na czym skończyliśmy. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ponieważ używam teraz opcji na Widame Web Recording, ponieważ do H D sobie <clears throat> zastrzelili opcję i trzeba płacić. A ja nie mam zamiaru <laughs> wyzyskiwaczom tyle płacić. No. Hmm. Szukam sposobu też.
Why do I get the feeling she actually likes the mission?
Szukam też sposobu
Appreciate the gesture.
powoli, żeby na nagrywać z tego Xboxa.
It's uh, good times.
Skradamy się w bazie. Druga mamy. Dobra. Jeśli mam być szczery, to wolę chyba triadę, dlatego, bo, bo się trochę boję, że z miną tank zacznę tracić zaufanie, jeśli dojdzie do... Jeśli, bo tam jest coś takiego, że ona jest bardzo dobra, jeśli zabijesz kogoś też dobrego niby, no, czyli jakiegoś agenta na przykład, to tracisz z nią punkt zaufania. <clears throat>
The head of organized crime syndicate not to Gee, that's a stretch.
Dobra, mam nadzieję, że nie zapomniałem, jak się steruję. Coś mi tutaj tak kamera dziwnie.
No, teraz minigierka z otwieraniem. To była taka umiejętność, która się włącza w momencie dostrzeżenia przez wroga. O, o cholewcia. Ale oni mają wzrok. Cholewcia. No. Aha, to myśmy go mieli dopaść. O. Jak na bossa to coś słabe. Cholewcie tam czuje oddech. Dobra, jeden na dole. Mhm, jeszcze no. No jednak. Leży.
No nie wiem, co z tą myszką tak wariuje. Mm, tak tnie się coś. Mm.
Interesting.
What is?
Just found a ten-page
Jeszcze z tego co wiem, to mm, dopasowuje się.
How does that help us?
Defectors.
You said ten pages.
To jak ci idzie, to no, poziom się dopasowuje trudności właśnie przy rozszyfrowaniach.
But our
O nie, tym razem nie będę robił.
There's only to tell us about.
My thoughts exactly.
Hmm. E, to mi się nie przyda. O, teraz też się na nasze szczęście włączyła ta opcja. O Jezu, mnie ten... Dzięki temu nasz, nasz wróg nie zauważył. Aha, ten, ten. To dobrze. No, jedni się. Cholewcie to jest. No, cholera.
Mam jeszcze... Nie, nie mam zabaweczki. Mogłam ja, idiota, się trochę lepiej uzbroić.